Siemanko, tutaj BlizzekGaming, dzisiaj ze mną jest,
kaka120.
czyli Kamil. Więc dzisiaj będziemy grali na Skywarsach, więc chodź za mną.
No tak. Okej. No to do którego wskakujemy?
Do tego portalu. Tego, chodź.
Okej.
Jesteś. No to mamy sojusz.
Tak, okej.
Wiesz, o co chodzi w Skywarsach?
Tak.
No to dobra.
Po prostu trzeba przetrwać na takiej małej no nie mapce, no, na takiej małej, małej platformie.
Wysepce. No, wysepce. No i trzeba zabić wszystkich graczy. My mamy sojusz.
Okej. Wow, mam takie enchantowane EQ.
Ja nic nie mam z eku, mam dużo strzał za to. Dobra, to ja już... To powiedz, gdzie jesteś, to cię znowu... O!
Tutaj, tutaj, tutaj.
Ja idę tędy.
Tu.
Idę zabić jakiegoś kolesia. Tylko wodę sobie leję. O, koleś... Dobra. Koleś wziął perełkę, więc... Nie mam też no...
O, ej, ej, tutaj jestem, Bartek, jakby co.
Ty idź do mnie w takim razie.
Ale ja się boję, że spadnę.
No to idź, no wlej sobie wodę. Tak, na odcinku. Ja się boję, że spadnę.
No tak myślę.
O! Tam koleś zabił. O nie, on tam do mnie się tepnie.
Nie, Bartek, uważaj! Ej, jakiś gość do ciebie idzie.
Z której strony?
Na wprost, na wprost, tutaj, tutaj. Na lewo, na lewo.
Aha. Ten?
Na lewo, na lewo, Bartek, na lewo.
Aha, ten, dobra.
Ten gościu tutaj jakiś, coś tam, coś tam.
Dobra, rzucę go ze śnieżek. Dobra, ja idę do jakiegoś... Aha, ty tutaj. Nie, to nie ty.
Tutaj jestem, tu.
Okej, to ja i tak...
Bartek, uważaj, uważaj, uważaj!
Gdzie?
Na wprost!
O nie, łuk! Mam.
Jezus.
Dzięki, że mnie nawigujesz.
Spoko.
Czekaj, muszę sobie zjeść. O, idę na klepę.
Dobra, spuszczę sobie wodę na wszelki wypadek.
LOL! Damian MMC? Aha. Admin tu był z Skysblocka. Fuck, dedłem.
Okej, puściłem sobie.
Więc jak ci tam idzie, bo ja umarłem.
Na razie dobrze.
No, to powiedz, kiedy tam skończy się, a ja będę czekał. Więc to jest taki odcinek z moim kolegą, no, bo nam się nudziło, więc postanowiliśmy coś razem nagrać. No i wyszło na Skywarsy, a miało być to Biko, ale Skywarsy są lepsze.
I fajniejsze.
No i ciekawsze. No więc jak tam u ciebie?
No na razie dobrze, ałaj. Oberwałem z kaktusa. Pozdro. Dobra, no to tak. Co jest?
Poczekaj, ja muszę na chwilę wyjść, więc zaraz wrócę. Więc jestem z powrotem.
Aha.
Problemy techniczne.
Ej, a Bartek, a ten... A to pójdzie na moje konto, czy na twoje ten filmik, bo właśnie nie wiem.
Na oba, bo obaj nagrywam przecież.
A, no to spoko.
Kamil pytania tutaj nagrywa, a nie wie takich prostych rzeczy. Jak tam u ciebie? Żyjesz jeszcze?
Jeszcze żyję.
Masz jakiś...
Zostało jeszcze 3 graczy z 12.
A, no to masz szansę wygrać.
Killerka, Siekrus i ja. Czyli kaka 120.
To masz szansę wygrać. Aha, no to zobaczymy, jak ci pójdzie.
Ja wciąż jestem na swojej platformie. Czekam, aż się tam pozabijają wszyscy.
To mógłbyś zacząć działać.
Dobra. Postaram się tylko żeby nie spaść.
Bo ja chcę, wiesz, ale nagrać też jakiś materiał.
Postaram nie spaść. Wow! No i prawie mi się zabił, ale na szczęście woda mnie uratowała. Jakimś fartem.
No, to dobrze. No więc...
Wow.
I co, umarłeś?
Nie, jeszcze nie.
Jesteś w wodzie?
Tak.
A ktoś jest blisko ciebie?
Poczekaj, bo akurat wychodzę z wody. No, nie, to jakiś gość się zbliża. Fuck. Muszę.
Dedłeś? Tak, ja tylko będę zadawał pytania.
Nie.
Dedłeś? Dedłeś? To walcz z nim.
Nie, dobra, czekaj, on chyba odeszedł, poczekaj. Zostało już dwóch, killerka i ja. Nie!
No to musisz zabić ją.
On na mnie namierza z łuku, lol.
No to podejdź do niej i ją zabij, masz szansę.
A jak zrobić śnieżki?
Nie da się zrobić, musisz mieć blok śniegu, żeby zrobić.
Kurde, ja nie mam. Ty mam, ale jak trzeba mieć łopatę?
Musisz mieć łopatę i rozwalić ten blok śniegu. Dobra, no podejdź do niej i ją zabij. Zaczynam następną arenkę.
No i dedłem pięknie.
No dobra, to gdzie jesteś? O, kaka, chodź. Skakujemy do tego znowu.
Do lewego? Dobra. Uciu.
Wbiłeś?
Tak.
Dobra, no to...
Gdzie jesteś, Bartek?
Tak, łatwo ci... Nie wiem, skaczę sobie. Chyba...
To ja ci nie...
A ty coś w ogóle się ruszasz, czy nie? Podskocz, podskocz.
No ja teraz podskakuję. Wow, ale dużo śniegu mam, dobra.
To nie, to nie widzę cię. Ojej, nie mam nic do... A, mam potkę truty.
Dobra, ja bym sobie w takim razie zrobił most do skrzynki. Albo łopatę, to miał dużo śnieżek szybko. Więc druga arenka. Zobaczymy, czy się teraz uda coś zdziałać.
Jeszcze jedno drzewo, dobra, tego już nie będę brał. Tak, muszę zrobić crafting table.
Tak dziwnie sobie postawiłem, ale dobra. Mieczyk najpierw i łopatka. Teraz sobie pozbieram sobie trochę śnieżek.
A, co tak. Ale jakieś lagi mam.
Żyj z nimi, żyj. Ile mam? Okej, dwa staki. Dobra, no to ja już będę szedł do skrzynki. Tam mają sojusz jakiś, jacyś goście. Wziąłem sobie wody.
W końcu się udało.
Dobra. A gdzie jesteś? Ja rąbię drzewo. Może mnie widzisz.
Na drzewie gdzieś jesteś tam?
Nie, rąbię drewno. Jestem na dole na wyspie. Mam spodnie zenchantowane, skórzane.
Ja nigdzie tutaj nie widzę, ale Oxford.
Pewnie jesteś gdzieś bardzo daleko.
No chyba tak. Ty chyba jesteś po drugiej stronie tego chyba.
U, ile rzeczy! Fajnie. To się przyda i to. Dobra, zjem.
O tak, potrzebuję łopatę. Okej, no i teraz będę miał dużo śnieżek.
Dobra, zjem sobie. I lecę do jakiegoś gracza.
O. Okej, już jeden gracz spadł.
Fuck! Prawie spadłem.
Ja też.
Dobra, zabiłem jednego. O, killerkę zabiłem.
No i dobrze.
Ja ciebie wcześniej zabiłem. Dobra, a ja jestem tam gdzieś na środku. Prawie spadłem znowu, Boże.
Bo, ale ja mam mało miejsca, lol. Tu się trzeba chyba trochę... Mam strasznie, strasznie dużo śnieżek.
A to nie ma. Dobra, więc ja nie wiem, co mam robić. Musiałbym się jakoś dostać, tylko że nie mam przy sobie ani jednego drewienka. Pójdę zrąbać. Ło, jakie.
Jestem bezbronny. A ja co mam w skrzynce? Wow. Ale mam dużo w skrzynce.
Ja sobie zrobię blok, albo będzie opłaca się.
Wow, miałem śnieżki w skrzynce, lol. Ale fart.
Wow! Odkryłeś tajemnicę swojego życia.
Dawać, dawać, dobra. Założę.
Nie zostało trzech graczy, w tym ja i ty. Trzeba zabić takiego jednego i będzie po sprawie. Na końcu my się będziemy bili.
Okej.
Na rączki!
Wow! Kto mnie strzelił?
O, to nie ja, bo ja robię drewno, czyli ten Kubadr.
To ten gościu tam, wow! On strzela jajkami. Chodź tu.
Ja, o! Widzę was! To ja, Kamil.
Czekaj, gdzie jesteś? Czekaj, muszę.
Ty masz łuk? Ty masz łuk?
Nie, nie mam łuku, tylko mam strzały.
Oto... Czekaj, ty jesteś w takim...
Tu jestem, po prawej twojej lewej, dobra, dawaj.
No to chodź z dwóch stron. Tylko wodę sobie wyleję. No z dwóch stron na niego.
Aha, przez dam wodę, no tak.
No to idź.
Już tylko sobie wodę dam, okej, dobra.
Okej. Mam tego Kubadr. O, widzę cię, jesteś tam. Czyli byłeś naprzeciwko mnie, tak.
Nie.
Podchodzę do niego. Fuck, on ma łuk. LOL! O nie, żebym teraz tylko nie przyszedł tutaj. Fuck, dedna. To uciec teraz. Jest. No, nienawidzę ludzi, którzy mają łuk. O, strzelaj w niego śnieżkami.
Czemu? Dobra, pięknie, pięknie.
Fuck, prawie go zepchnąłem. Ojeju, nie! Nie chcę śnieżkami się bawić z tym. Dobra, mam troszkę, mam łopatę jeszcze? Mam. To się zbierze śniegu.
Wow, spadłem.
Spadłeś?
Nie, spadłem do wody. Wow. Jaki fart, dobra.
To ja do niego podchodzę.
Ja też tak mniej więcej.
Mniej więcej.
Nie, mniej więcej. Nie, tylko mi, wiem, dwa opakowania takich śnieżek zostało, lol.
Ma jakiegoś miksa. Dobra, mam 5.
Dobra.
Ja już idę do niego.
Mi się skończyły już śnieżki, ale poczekaj, może jeszcze coś wezmę, jeśli się uda.
Ja nie mam nic do budowania, więc szybko pozbierać muszę z trzy klocki. O, widzę cię.
Okej, dobra, mam cztery śnieżki jeszcze.
Dobra. Że mi te klocki się na nic nie przydają.
Okej, teraz jestem trochę bliżej.
Ja jestem bardzo blisko i zaraz do niego skaczę.
Ach.
Biję go.
Dawaj.
O! Dednę, dednę. Dedłem.
Co się stało?
No, obaj się zabiliśmy, wygrałeś.
Ej, jest, spoko, wygrałem.
Ej, dobra, to gdzie jesteś?
No tutaj, skacz do lewego.
Aha. No to dawaj, tu. Oj, jesteś jako ostatni dołączyłeś fart.
Dobra.
Dobra, no więc kolejna arenka. Pierwszą, przecież dzięki nie wygrałeś ją, bo ja go zabiłem fartem. I on mnie.
Dzięki, jakby co. Ej, gdzie jesteś?
Gdzie? Nie wiem, skaczę.
Ja sobie stoję w miejscu, lol. Wow. Gdzie jestem?
Mam koksa! Haha! Teraz nikt mnie nie zabije.
No nie mam wody, pięknie.
Dobra, jestem zabity.
Ale tak szybko?
No. Był za blisko mnie.
Jezus, gdzie ja jestem? Lol. Wow, wow! Jakiś ziomek do mnie Wow, jak to możliwe? Lol.
Mam koksa, jest.
Muszę trochę oczyścić teren z liści, dobra, już lepiej.
Tak, mam koksa, ale sobie go nie wezmę do ręki.
A dedłeś już, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie. Jest! Rzuciłem żelaznego.
Dobra, jeszcze pozostało
Kilku gra.
sześciu graczy.
Jeju, ale nie... Sześć po drewno. Nie, sześciu żyjesz?
No żyje, jeszcze żyje.
Dobrze.
Jeszcze może zrobimy ten. I taki jeden odcinek, nie jeden odcinek, tylko jeszcze taką jedną, jak to się nazywa? No.
To był mały spoiler, Kamil.
No, rozgrywkę i kończymy odcinek, ok?
No.
Dobra, tak, mam drewno. Teraz co mam z nim zrobić? Psz. To już koniec. Psz. Skończony jestem. Psz.
Ktoś jest za mną? Nie. Dobrze.
A to gdzie? O tam jesteś, bo widzę cię, już widzę.
A gdzie ja jestem? A skąd wiesz? Ja robię drewno teraz?
Bo... Wow! Jakiś gościu się do ciebie przeteleportował.
Gdzie jest?
Prawie, ale spadł na szczęście.
Jest.
No więc ja teraz szybko robię drewno. Gdzie jesteś?
Tutaj. Skaczę, po twojej prawej.
Aha! To chodź do mnie.
Tam. To jest tak daleko, kurde. No dobra, staram się.
Przeżyjesz. Nie zostało trzech. No to my we dwóch na tego jednego.
A gdzie on jest?
Na środku chyba.
A tam. Nie, nie, on jest tam po prawej.
Tam.
U mnie na prawo, a u ciebie na wprost. Dobra.
Aha, no to będę szedł do niego.
Szkoda, że nie mam perły kresu. By mogło być trochę szybciej.
Nie. Ja mam tylko koksa, którego zjem. Na tego kolesia. Jeszcze w ogóle nie wlałam wody.
Tylko żeby on nie miał tego perły kresu, żeby się przeteleportować. Lol.
Raczej nie będzie miał.
Ale chyba nie ma.
No właśnie. Widzisz mnie, jak idę na środek?
Ale oby nie miał. Ale tam chyba już nie będzie nic, bo tam już gościu jakiś był.
Nie, jakieś rzeczy zawsze zostawiają. O, widzę go!
No tutaj jest już, no. Tylko uważaj, bo może być łuk.
Nie mam śnieżek.
Prawie. No ja też właśnie nie mam książek, no.
Bo będę próbował z wędki. No prawie.
Ten też, ten też.
To idź do niego, póki się z nim bawię.
No chłopie, ale ja nie będę... Nie dam rady tak szybko.
No to idź na środek.
Też nie dam rady tak szybko. Nie, ej, się wrócił z powrotem tam na swoją wyspę.
Okej, no to tam będzie zbierał pewnie.
Biorę drewno i idę.
To szybko. Widzę cię. Masz niedaleko, na środek. Spadłeś.
Tak. A nie mówiłem, że jestem to słaby?
Dobra, to...
Co, no i jak, wygrywasz? Przegrywasz?
Nie, na razie jeszcze jest tam... Chcę podejść, ale ja mam wędkę.
Ja sobie poczekam, aż skończysz.
No poczekaj, bo już to prawie... Już blisko, no chodź. No tak, muszę napisać na czacie, żeby coś zrobił. No.
No i spadłem do areny, pięknie.
Ja sobie czekam, aż on podejdzie.
No jeju, nie skoczy, bo po co? No nie mam kilofa, więc akurat.
A ja mam coś zrobione z kompem.
Jest! Zrzuciłem go! Wygrałem!
No to spoczko.
To poczekaj, bo mnie ścina.
Ja już weszłem na arenę jakby co.
Ale jaką?
No, tą po lewej tam co wiesz, tam po lewej jak skakaliśmy cały czas.
Nie mogę! Jakie ścinki, jakie...
Ochrona to sobie wezmę.
Wejdę tam.
Postaraj się.
Jestem, jestem. Jesteś na tej arenie co ja? Napisz coś. Napisz coś.
Czekaj, postaram się.
Napisz coś, byle co. No byle co napisz.
No to napisałem.
No to nie jesteś, no to nie, to wychodzimy.
A jak się wychodzi, bo właściwie nie wiem. Czekaj.
Lobby. Chodź na lobby. I na Skywars. Chodź na lobby i na Skywars.
Ja chyba muszę już kończyć, bo ten... Coś...
Poczekaj, jedna ręka.
Ale ja coś miałem zhakowane z komputerem. Ja ten... Klikam ten ukośnik, a tu mi wychodzi pauza. Więc...
A nie, to Ctrl Shift przytrzymaj. Przez chwilę.
Ctrl Shift.
Tak. Albo Ctrl, albo Shift Control.
Shift Control.
No i teraz spróbuj.
Dalej. No to chyba kończymy, no to...
No to czemu to nie jest hakerstwo, tylko zbagowana klawiatura? To oba przytrzymaj Shift i Controle, i Controle i Shifty.
Jak się to no jeszcze raz.
To spróbuj.
Czekaj. Dobra, jest, udało się, dobra, spoko, dobra.
No to super. Wow, Bartuś pomaga. No to chodź. Kakan, dawaj.
Lobby, tak.
Lobby i na Skywarsy chodź. Ostatnia rundka.
O.
To było najgorsze ten.
Skywars, a tam było przecież. No skaczesz, dawaj, przecież klikam dwa razy. No się pogubię, no już.
No wchodzisz czy nie?
No już, już.
Ale weszłeś na arenę?
A, no jeszcze nie, to poczekaj na mnie chwilę. No już wchodzę na Skywarsy. To są Skywarsy? Nie, to jest...
Wędka.
A no przecież, no tak. Co ja robię? Przecież, mogę...
Więc widzowie zobaczycie, jak jest się ogarnia tutaj. Weszłeś czy nie?
Weszłem.
No to chodź.
Tu jestem.
No to do areny.
Jaki fart. To cześć 15 znowu.
Ja wiedziałem.
Więc ostatnia rundka na dziś. No i zobaczymy się w następnym odcinku. Ojej. Jest żelazna zbroja. Dobra, więc
Jest! Jest, mam łuk. Udało się.
ja też mam kolejny strzał.
No ja tak samo.
To świetne mamy łuki. Dobra. Ja już...
Blisko mnie jest skrzynka, więc postaram się do niej dojść.
Dobra. O, więc... Ja już też będę musiał kończyć nagranie powoli, więc...
Nie! Tam jakiś gościu dochodzi. No i spadłem pięknie. Pozdro.
Okej, czekaj.
Ja by co to ja już spadłem.
Fuck, ja spadłem!
Ja też.
Głupie dwa razy. Zbagowało mi się W przez głupie dwa razy. No dobra, to chodź, zakończymy odcinek.
Czekaj, ale gdzie jest tutaj spoczko? Czekaj, czekaj.
No tu, no to spotkamy się może jeszcze z... Tak, super F5. Spotkamy się z Kamilkiem może jeszcze kiedyś, to do zobaczenia.